Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie poruszymy temat dosyć ciekawy i taki troszkę ode mnie, tak? Moje zdanie, jak to jest faktycznie z tymi grami, czy one faktycznie szkodzą dzieciom, czy szkodzą młodzieży i co najważniejsze, czy szkodzą dorosłym. I czy to jest coś śmiesznego, czy to jest coś dziwnego. Zapraszam. Nieraz na pewno pytaliście się samego siebie nawet, tak? Czy, czy dzisiaj zagrać, czy dzisiaj zagrać w tą grę, czy dziś zagrać w tamtą grę. A wyobraźcie sobie, jak pytają o to siebie samych wasi rodzice, wasi podopieczni, wasze żony, wasi mężowie. Słuchajcie, to jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że na pewno u każdego z was, a na pewno w większości macie telewizory w domu. Ja również mam telewizor, ale na przykład nie mam telewizji w ogóle, nie mam żadnej telewizji satelitarnej, nie używam. Jakieś pięć lat temu z małżonką zrezygnowaliśmy z tego, na, nie na rzecz internetu, czy, czy na rzecz innych spraw, które, jak wiecie, ten kanał polega na grach, że ja gram i w ogóle, że małżonka gra, że dzieci moje grają. Owszem, jest to prawdą, ale czy zastanawialiście się i pytaliście się właśnie kiedyś, kiedykolwiek siebie, czy to w ogóle ma sens, czy to jest normalne, czy to jest śmieszne, czy to jest dziecinne, czyli tak zwana dziecinada u nas dorosłych. A ja wam, ja wam powiem jedną rzecz. Zapytajcie się swoich rodziców, czy dzisiaj oglądali jakiś serial, czy jutro będą oglądać jakiś serial, czy będą oglądać na przykład film, bo przecież u każdego w domu coś takiego ma miejsce i to nie jest nic wcale jakiegoś, nikt tego nie postrzega, że to jest coś złego. Wszyscy oglądają, czy to ogląda prezydent jakiś na przykład, czy ogląda jakiś tam prawnik, czy psycholog, czy, czy, czy ktokolwiek inny w domu na przykład u siebie. Przychodzi do domu i bierze pilota i z automatu sobie ten telewizor włącza. Nic bardziej mylnego, tak samo jest przecież z grami. Owszem, można się przyczepić do gier, można się przyczepić do, róż, do różnej branży gamingowej, bo tak naprawdę sfera gamingu jest bardzo szeroka i uwierzcie mi, wierzcie mi lub nie, ale wiele firm, wielu producentów filmowych, czy to reżyserów, bierze właśnie główne wątki ostatnimi czasy coraz częściej z gier komputerowych. I to jest naprawdę też nic dziwnego, dlatego że często te wszystkie nasze światy, które są w grach przedstawione komputerowych, są naprawdę bardzo dobre i są to gotowe scenariusze. Nie jeden reżyser, nie jeden aktor chce wejść dzisiaj w sfery gamingu. Nie takiego, jeśli chodzi o gry komputerowe na przykład, ale jeśli chodzi właśnie o sam taki ten, można go nazwać prologiem, tak, do wejścia w tą sferę właśnie taką nie tyle gamingową, tylko filmową, bo jak wiemy ostatnio jaki film wyszedł, Uncharted, The Last of Us, nie, The Last of Us niedługo będzie jako serial, prawda, na, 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 na internecie. To są wszystko tematy, które są dzisiaj tutaj u nas obecne i to się będzie działo, to się, to się będzie działo, bo to jest bardzo prosta sprawa i <laughs> Tak troszkę z wątku odszedłem, ale słuchajcie, gry komputerowe to są tak jak filmy, to są tak jak seriale. One wciągają, ale są różne, prawda? Jest różna tematyka. Wiadomo, są filmy dla dorosłych, takie wiadomo, jak młodzi często oglądają, bo oglądają i to nieprawda, że nie oglądają, bo oglądają. Każdy kiedyś coś takiego zobaczył, oglądał u kogoś, czy sam sprawdzał. To jest wszystko ludzkie, to jest wszystko temat tabu jak najbardziej, ale to jest wszystko ludzkie, wszystko jest dla ludzi. I właśnie, teraz się pojawia taka, takie pytanie, czy, czy rodzice, którzy oglądają dany serial codziennie, oni też myślą, oni też myślą codziennie, co się wydarzyło w fabule, co się stanie jutro na przykład w serialu, tak? Co się stanie za dziesięć piętnaście odcinków. To jest wszystko przecież tutaj w, u nas w głowie siedzi. Dlatego ja nie rozumiem, jeżeli ktoś w domu u was, tak, wybiera serial na poczet na przykład z wyjścia, zamiast wyjścia na spacer, to też można nazwać, że to jest jakiś problem, tak? No bo jednak można spędzić ten czas z rodziną, można wyjść na spacer, jest ładna, piękna jesień dzisiaj, dzisiaj w Polsce, mamy piękny październik, a raczej końcówkę tego października. I co? Idziemy sobie wieczorem, bo już po siedemnastej jest ciemno i widzimy, ile tych szkiełek się w domach świeci. I to jest wszystko normalne. Zamiast wyjść z dzieckiem, tak? Zainteresować się, z dzieckiem porozmawiać. Nie. Dziecko się bawi w drugim pokoju albo, albo coś innego tam sobie samo robi, między innymi gra właśnie na komputerze, a wy, starzy, <laughs> siedzicie przed telewizorem. W większości, nie mówię, że wszyscy. Słuchajcie, właśnie dlatego o to chodzi. Wy nie oglądacie na przykład, ja nie mówię, że serial to jest coś złego, czy jakiś film. Absolutnie, to jest tylko moje subiektywne spostrzeżenie tego, jak to się faktycznie odbywa u każdej, w większości polskich rodzin. I wracając teraz do tematyki filmów. Okej, oglądacie ten serial, macie jakieś przeżycia z tym związane, bo to nie jest tak, że wy się wtedy odprężacie. To jest nic takiego absolutnie, to, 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 to tak nie działa, nie, nie, nie. I słuchajcie, naprawdę to wy to przeżywacie, tak samo jak gry się przeżywa. Wracając z powrotem do tematyki różnych seriali, tak? Bo mówię, są dla dorosłych, są dla mniej, mniej dorosłych, są dla młodzieży seriale, są seriale dla dzieci, są przecież bajki dla dzieci, jak one się tak faktycznie celowo, specjalnie przecież nazywają, tak? Kiedyś, pamiętacie, Bolek i Lolek, jakiś tam Reksio, ja takie bajki oglądałem. Później się pojawiły może nie jakieś Power Rangers od razu, ale już były wątki jakiejś tam przemocy w bajkach typu Dragon Ball na przykład. To już były rzeczy, które faktycznie no tam troszkę, troszkę było mm, takiej przemocy, ale ja już byłem wtedy nastolatkiem, więc raczej aż tak mnie to nie dotykało. Owszem, zgadzam się z tym na przykład, że w internecie dużo jest syfu i dużo jest dziadostwa, a między innymi właśnie też na YouTubie. Niestety, no tak jest, włączając różnego rodzaju gameplaye, dzieci to oglądają. Ja u siebie w domu na przykład robię, robię sobie takie mm, sesje, zaznaczam sobie na przykład dziecku, które ma cztery lata, mojemu młodszemu synowi, robię takie sesje, robię z tego na przykład dwunastogodzinną sesję i on sobie będzie, może sobie to oglądać na przykład przez, przez cały tydzień, tam po godzinie, czy tam półtorej, dwie godziny dziennie nawet, w zależności jaki to jest dzień tygodnia, bo to też jest bardzo ważne. Ale właśnie, Jak można powiedzieć na grę coś złego, jeżeli wybieramy grę naprawdę taką typową do wieku? Wiem o tym, że wielu rodziców, wielu, wielu jakichś tam na przykład waszych wychowawców ma problem z tym i będzie miało problem z tym z braku wiedzy po prostu na ten temat. I ja, ja się wcale nie dziwię, to są bardzo ciężkie tematy. Wybrać coś dla kogoś, aby to faktycznie nie skutkowało jakąś nie tyle przemocą, tylko zbyt dużym może zaangażowaniem, bo ja, mu, ja bym to tak nazwał. Bo jak właśnie jeszcze raz wrócę do filmów czy seriali, filmy i seriale mają to do siebie, że one mają cię uzależnić, abyś wrócił ponownie do głównego wątku, który się odbywa w danym momencie. W danym momencie, w danym filmie czy serialu. To jest nic bardziej mylnego i to moim zdaniem jest bardziej takie, mm, bardziej to jest takie niemotywujące, żebym powiedział, czasowo. Tylko to wiadomo, że to będzie trwało, tak? Przypomnijmy sobie Moda na sukces, odcinek, nie wiem, tam osiem tysięcy czy tam dziesięć tysięcy ich było i to klepanie jest non stop, albo serial, seriale brazylijskie, moja babcia ogląda. Moja babcia godzina trzynasta do godziny osiemnastej z czymś codziennie jest, jest zajęta przed telewizorem, ogląda. Okej, jest na emeryturze, wychowała już dzieci, jest zadowolona z tych dzieci, nie, nie ma jakichś tam stresów, może sobie usiąść spokojnie, poglądać. Ja nie widzę w tym nic złego. Ale zaczynam widzieć coś złego, jeżeli na przykład ktoś ze starszych neguje grę na komputerze czy na przykład na konsoli. Bo mało tego, że to jest kreatywne, bo to dziecko musi, musi coś robić tymi rękoma, nie tylko pstrykać pilotem, przełączać, przełączać poszczególne programy czy, czy jakieś tam serwisy, ale ma jakąś taką... To dziecko, dziecko czy tam dorosły, my uczestniczymy w tym, prawda? Co to się dzieje na telewizorze. Wiem, że to jest dla starszych, takich dużo starszych, coś nieprawdopodobnego. Zresztą po co, jak mogę oglądać, tak? Ale jednak to jest taki wątek, który się przeradza w grach, decydujący o tym, że my jesteśmy w środku, jesteśmy w środku w wydarzeniach, mamy de- możemy decydować, jesteśmy decyzyjni. Ja chcę iść w prawo, to idę w prawo, chcę iść w lewo, idę w lewo. Niekoniecznie muszę strzelać, bo jest bardzo dużo gier takich, które naprawdę można grać nawet z rodzicami, czy to w, nie, w, nie, w niedzielę. Usią- usiąść sobie pięknie z rodziną, na przykład w, w jakiegoś... No, no bo ktoś też czasami mówi, tak, że gry to tylko siedzisz i, i, i nic nie robisz, ale są i Kinecty, dzisiaj są i na przykład V R-y. Ludzie z czystej niewiedzy często komentują to w ten sposób, że jest to coś złego. Ja proponuję naprawdę jedyny tytuł taki na sam początek, jedyny, na razie jedyny, taki tytuł dla rodziców, którzy na przykład mają ciężki kontakt z dziećmi, naprawdę taki ciężki kontakt, bo takich ludzi jest bardzo dużo. Polecam grę, nie będę jej teraz wyciągał, za mną jest coś około tysiąca gier, widać może tam jedną czwartą z tego, ale mam ponad tysiąc gier, mam, rodzin, mam normalną rodzinę, mam normalną pracę, pracuję z ludźmi, <laughs> czuję się dobrze w społeczeństwie, w społeczeństwie. Mało tego też jestem wychowawcą w paru, tak, w paru tam różnych mm, sprawach, bo jestem muzykiem, jak wiecie, i czuję się normalny. Mówię, mam normalną rodzinę, jeszcze raz powtórzę. I polecam, jeżeli ktoś ma faktycznie problem z dziećmi, usiąść sobie, jeżeli macie taką konsolę w domu, jeżeli macie komputer, czy nie wiem, Głównie, bo, bo to na konsoli będzie fajne. We dwójkę sobie zagrać w grę It Takes Two. Słuchajcie, to jest gra na PlayStation cztery, It Takes Two. Tak się ona na, na, dokładnie nazywa. Jest to gra w kooperacji, gdzie decydujemy o różnych losach, przemierzamy przeróżne plansze, które naprawdę do siebie zbliżają. Jest tam bardzo dobra fabuła, rodzinna fabuła, gdzie trzeba razem sobie pomagać, bo bez pomocy tutaj nic nie ma, nic, nic tutaj nie będzie za darmo, trzeba sobie pomagać właśnie nawzajem. Jest to kapitalna gra. Na dzień dzisiejszy tą grę właśnie polecam, aby sobie ludzie zagrali z dziećmi właśnie, z pociechami swoimi. Nie mówię, żeby to dziecko było za małe, bo <laughs> no, umówmy się, to jest jednak bardzo ważne, żeby umieć rozgraniczyć, które, w jakim wieku, jaką grę można podać, no bo wiadomo, są też oznaczenie PEGI na wszystkich pudełkach. To też y, trzeba wiedzieć, tam gdzie jest jaka, jaka cyferka, czy tam jest naście, czy, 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 czy nie, nie naście lat pokazane, w jakim wieku można grać, to też powinniście na to zwracać uwagę, jeżeli, jeżeli jesteście naprawdę zieloni na ten temat. Zieleni, zieloni. <laughs> Gorąco polecam do tego, żeby sobie w tą grę zagrać i zobaczycie, że tym taką zwykłą jedną grą, która będzie trwała powiedzmy, może nie jak będziecie, jak będziecie intensywnie grać, ale powiedzmy te dwa tygodnie, jak będziecie grać tam po, po godzince dziennie, czy tam powiedzmy co, co jakieś tam dwie godziny w ciągu weekendu, uwierzcie mi, że ta gra więcej was zbliży niż wspólne oglądanie telewizora przez rok czasu nawet. Naprawdę. I to jest, ja tego nie chcę jakoś udowadniać, ale wystarczy sobie naprawdę usiąść, włączyć tą grę. Nie będę mówił o innych grach, ale jeżeli wam się taki vlog spodoba, to proponuję coś napisać na ten temat, jeżeli się to przyjmie i spodoba, mogę spokojnie na ten temat jeszcze porozmawiać i powiedzieć do kamery parę słów o innych grach, które też będą motywować do tego, aby dobrze współpracować w rodzinie i dobrze współpracować przede wszystkim ze swoimi dziećmi. Także słuchajcie, tak, tak by to wyglądało i mm, gry, gry, słuchajcie, nie są złe, naprawdę. Słuchajcie, czy starsi, czy młodsi, gry nie są złe, tylko trzeba umieć je dobierać. Dodam jeszcze bardzo ważny wątek, żeby to za długo nie trwało. Gry online, czyli gry przez internet. Zgadzam się, że one są złe dla zbyt młodych na przykład. Jak najbardziej jest to za bardzo wciągające. Dziecko wtedy myśli o tym. Zresztą ja sam kiedyś byłem dzieckiem i ja już takie rzeczy grałem i potrafiłem wybierać pomiędzy pójściem z kolegami na przykład na pizzę, czy nawet z dziewczyną, aby na rzecz tego, aby się spotkać w gildii. Gildia to, to, są, to jest takie miejsce spotkań w internecie w danej grze na przykład, gdzie tworzy się właśnie swoje, swoje zgrupowanie i to się nazywa gildia. I faktycznie często ten czas decydował przed komputerem niż ten czas, aby wyjść ze znajomymi, żeby się po prostu razem zintegrować. To, to jest złe faktycznie. Tylko że widzicie, ja na przykład przez internet nie gram. Mam aktualnie trzydzieści pięć lat i ja takich rzeczy nie wybieram, po prostu szkoda mi na to czasu. Wolę sobie spokojnie z żoną na przykład usiąść przy Netflixie, bo cały czas grać też nie można, ale usiąść sobie przy Netflixie, czy jak, przy jakimś tam innym spocie filmowym I sobie na przykład oglądać ten film razem wspólnie, czy nawet sobie zagrać, bo mówię, no nie można cały czas tego samego robić. Nie pasuje, idziemy sobie na spacer. Ale broń Boże, nie uważajmy tego za coś, za jakąś wyrocznię, że gra to jest coś bardzo złego. Nie polecam gier online, na pewno do dziesiątego roku życia, na pewno, na pewno moje dziecko nie dostanie nigdy możliwości, aby grało na, przez internet. Zwłaszcza te telefony komórkowe, to też neguję, to są bardzo beznadziejne rzeczy, trzeba umieć dobierać, bo są fajne gry kreatywne też na, na internecie, ale to trzeba naprawdę mocno, mocno trzeba to sprawdzać i to też przez to się traci czas. Na konsolach, na komputerach można to szybciej zweryfikować, nie ma mikropłatności, dzie-, dzie-, dziecko ci po prostu nie kupi czegoś, nie zamówi czegoś i to jest ważne, jak i dla Was, na pewno jak i dla mnie. Trzeba uważać na syf w internecie, bo jest tego bardzo dużo, trzeba naprawdę umieć dobrze to zweryfikować, aby to zadziałało, jeszcze raz tak powiem. Tak by to wyglądało, taki krótki vlog na temat tego, że naprawdę gry, słuchajcie, nie są złe, wystarczy spróbować usiąść przy nich, spróbować się z nimi zaprzyjaźnić, spróbować z nimi po prostu żyć, być w takiej symbiozie, bo naprawdę to jest kapitalna sprawa i dzieci docenią Was i Wy dzieci poznacie siebie z innych sfer i to na pewno pomoże w Waszej rozmowie na co dzień. Ja Wam serdecznie dziękuję za, za to, że oglądaliście odcinek. Subskrybujcie kanał, komentarze i łapki, czy do góry, czy w dół, jak chcecie. W każdym razie zapraszam i dziękuję Wam. Do zobaczenia. Cześć.